Witajcie moi drodzy, jestem Blady, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Risen, bądź Risen, jak kto woli wymowę. Ale dobra, idziemy dalej. Mamy tutaj naszego Droka i Freda, czyli naszego przyzwanego szkieleta. No i zobaczmy, co tutaj będzie, coś tutaj ciekawego. Jak widzę ogry. Ale tam to podejrzewam, że nie będą tak przyjaźnie nastawione jak Drok. O. Mysz poniasty. No, bij, że je. Dobra. Dalej druida. I gdzie my jesteśmy? Niedaleko chyba tego, Eldrika. Aj. Wyłącz tę mapę. Dobra. Dobra. Ciekawe, gdzie mamy podążać dalej za tymi... Yy, za tymi, jak to się nazywa, myśliwymi. Dobra, zobaczmy ten kufer. O, nie otwierałem go, dobra.
That wasn't it.
Lewo, lewo, jeszcze raz.
Damn.
Lewo, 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 prawo, prawo, prawo.
Here.
Okej. Tu mamy bełt, magiczne światło, bursztyn i srebrny kielich. Okej, w porządku. Tu jesteśmy w sumie... Daję. Okej, popiołak. To jest trudny przeciwnik. W szczęście mam aż dwóch tych. Dwóch towarzyszy, dwóch tanków.
I need more mana.
Dobra. Dobra. Drog daje radę. I myśliwy kolejny, czyli dobrym tropem idziemy. No niestety Fred już padł. Ale może to nawet lepiej. Mam wrażenie, że on się troszkę bagował, jeśli chodzi o te. Znaczy oni się tak troszkę bagowali, jeśli chodzi o, o walkę, że nie walczyli razem. Albo jeden, albo drugi. Idziesz, Drog idzie. Żądło szczury.
Eldrick. No.
What are you doing here? Weren't you going to enter the volcano with the Inquisitor? Have you found anything there?
I'm following a troop of Saurians.
Down towards the hunter's hut. If you hurry, you can still catch them.
No dobra, zatem nam podpowiedział. Napijmy się wróżki. Ja napiłem się yerba mate w tym momencie, jak rozmawialiśmy z Eldrickiem. A w grze się napijemy. W grze się napijemy eliksiru many. Tak, czyli po prostu tu są... Tu chyba chata Eldricka w ogóle jest. Bo mi się coś pomieszało. Tak, tak, tam była chata El- Eldricka. A skoro mamy tanka, tego jaszczura grzmotów też się pozbędziemy. Chociaż nie jest on wbrew pozorom jakiś bardzo silny.
Catch them!
Na trzy T. Na trzy kule ognia. Jaszczur oczłek. Tak, dwóch.
Catch them! You should not have fought.
No. Widzicie, drog jest. O, jest kamień teleportacyjny kolejny, super.
Look out!
No mana.
Dowódca jakiś nawet. E, many.
I need more mana.
Many znowu nie ma. No. Myśliwy.
I hate those beasts.
Jeszcze za inwazja. I mam mapę.
Did you find what you were looking for?
Yes. Now I have to go into the volcano.
Be careful. There are many Saurians there. Bad humans, too.
Don't worry. Those humans are on my side.
Fight well, my friend.
You too. Win back your honor.
My honor is met. Now go alone. Finish what started long ago.
Dobra, niestety. Jak widzicie, opuścił naszą drużynę. Ale dobra.
To jest Rufo. O, Rufo padł. Szkoda.
These lizards just came waltzing in here, thinking they can kill me.
Enslave is more like it.
Enslave? No one enslaves me. Geigers, lizards, wherever you go, there's always something.
Have you seen these lizard men before? Where did they come from?
They're coming from the ruins.
Well, we got lucky with these. If Rufo hadn't warned me, I'd have been dead too.
Do you have anything to sell?
Dobra. Ma trochę rzeczy na sprzedaż. trzydzieści osiem jaszczurzych mieczy. Mieczarika zostawmy sobie. Osprzedaję tego dziadostwa. Hmm. A nie. Nie ma siły. Ale dobra. Hmm. Zastanawiam. Spróbuję się przespać tam u nich w tym. W domku. No, ale tylko jedno jednoosobowe łóżko. To co, śpią na zmianę? No. No szkoda, że piesek zdechł, znaczy pies, wilk, wilk zginął w walce. Dobra. W sumie yy, myślę, że mogę się tepnąć po prostu do yy, tego klasztoru. Do wulkanicznej twierdzy w zasadzie. I ten. Tutaj przejść tak po prostu, prosto. To już do Mendozy. To nam powie. O! Teraz jest, mamy już tą mapę tego. Mapę tej twierdzy wewnątrz wulkanu. Yy, sześć tysięcy trzydzieści punktów expa mam, znaczy punktów nauki, więc super. Do kolejnego poziomu, no, pięć i pół tysiąca jeszcze. No to jeszcze spokojnie. Mamy ile tych tabliczek w ogóle? siedem. Czyli dwadzieścia osiem, tak? Dobrze liczę? Mam nadzieję. Tak, tu jest ta. Weź, weźcie, jaki, jak mechanizm musiał mieć dużo siły, żeby to miał być mocny, żeby to w ogóle ruszyć.
Widzę to, że
Have you found a way to open the drawbridge? We must get inside.
I haven't found the way to open it, but I found a map of all the caves.
Let me see it. Hmm. Look, here. The drawbridge can only be opened from the inside. There is no direct access, but this map shows their defenses are weak at one point in the wall. We could breach it. Here, take your map. Come with me.
What?
te
I want to be
Well, that was...
dwa punkty siły, żeby włączyć sobie Kosturkata.
I've been waiting for you.
Taka to jest broń. Wiadomo, jak walczę... O, dobra. Ja walczę i tak głównie... Yy, głównie oczywiście...
Embrace the flame.
Głównie magią, ale dwa punkty mnie nie zbawią, że się tak wyrażę. Nie jest mi w ogóle szkoda.
Your kind are a dis...
A ten, a... Yy,
We must keep moving.
to jest amulet jakiś. Zobaczmy. E, amulet siły. Ale kamienna płyta jest za to. Duży kapłan.
Another blight gone.
No i dobra.
Here it is. We have to get through this wall. It is the weakest point in the fortress.
Getting through it still isn't going to be easy.
Ethan is the man for this job. Go to him. Tell him to breach the wall here. Once Ethan has breached the wall, we can penetrate these defenses.
What needs to be done?
Go. Tell Ethan to make a hole in this wall. If we breach these defenses and get inside this fortress, we can unravel its secrets.
Dobra, Eitan. Ten trzeba się do niego wrócić.
No mana.
No dobra. Się rozglądam. Wojownik zakonu. Okay, kolejna kolumna.
I am Ursegor, the Damned.
Łowczy kolej.
This is the fortress which was built according to my command, yet now it has become my tomb. Thus will I rest with the Titan until the end of all things. Ursegor is buried somewhere in this temple.
Okej. Czy był jakimś nieumarłym? Ołtarz. Pewnie znowu jakiś ten. Jakiś... Yy... O, słyszę tych ludzi. Pewnie znowu jakiś... Yy... Mm, jakiś... Yy... No, jak to się nazywało? Czy co to było? Yy... Dobra. trzydzieści dwa mądrości. Mm. A to gdzie jest Ethan? Wojownik zakonu. Aż. Aż walczy jakąś chyba gałęzią. Gdzie jest Eitan? Jasny gwint. Gdzie on zniknął? Hmm. No, jasny gwint. Nie mogę go znaleźć. A, tu jest.
We should stay here. This is a good defensive position. If we spread out too much, we'll be vulnerable.
You must go to the Inquisitor.
Yes, sir.
Take your pickaxe with you.
What needs doing?
We have to make a breach. We can break down the wall into the crypt. Hurry up, the Inquisitor is waiting for you.
I'm on my way.
Idziemy. Miał się pospieszyć, a idzie wol powoli. No. Nie da się go w ten sposób pospieszyć niestety. Więc będę przed nim. Ja którą ścianę chcę rozwalić? Inkwizytor.
Ethan is tunneling through that wall.
Good. It is in our favor that the defenders of this fortress must have dwindled in numbers. We can breach their defenses almost unopposed.
What do we need to do now?
Come with me. I will show you.
Dobra. I ten się przebija.
We must keep moving.
Tam znowu się światło. Tam znowu się światło wyłączyło.
A ile? dwadzieścia osiem, no. Okej.
Let's try this door.
Do you want me to break it down?
I found this statuette. I suspect it will help us open the door. Place it on the altar and get ready.
O, kolejne stare popiersie. Ten motyw ten sam. Wiadomo, który już raz. A na szczęście moja ta kryształ ognia zadaje obrażenia obszarowe. Dobra. Mam nadzieję, że tylko rykoszetem inkwizytor nie dostaje.
Let's finish them all!
Dobra. A przeszukajmy jeszcze tego, co tu padł. Aż zdziwiony jestem, że tu żadnej pułapki nie ma na środku. Ale dobra. Duży kapłan.
They must be slayed.
Dobra. Tu nie ma żadnych kamiennych płyt. Nie widzę, ale jakiś jaszczurzy miecz jest. Znowu będzie do sprzedania, na sprzedaż.
And they're not making this easy, are they?
Nothing you really want in life is easy.
There is more information to be had here. Before we advance, we must learn as much as possible.
Okej, dobra. Duży miecz, duży kapłan. I zobaczmy.
I am Ursegor, lord over the Titans. This is my power and my station. My servants shall take by... No, that's my... Or it... Damn, the final sentences are illegible. This isn't taking me anywhere.
Have you read everything?
There were parts I couldn't decipher.
Then we must plug those gaps with intuition. Let us take the knowledge we have and enter the crypt. Come. We must go to Ethan and use the breach to enter the fortress.
No dobra, zatem potem do, do Eldrickowi będziemy mogli powiedzieć wszystko, co przeczytaliśmy na tych właśnie kolumnach z inskrypcjami. No i inkwizytor jest taki dość... Tak jak Ethan, nie, Ethan nie spieszy się zbytnio. Ale te jaszczury chyba bez jedzenia wytrzymują, bo Okej. Żeby co? Trzeba będzie znowu się tam pewnie...
How are you doing? Have you managed to make a breach?
Hopeless. I haven't managed more than this little hole. The wall is just too big.
Mendoza, możesz się pośpieszyć? Tak idziesz i idziesz, jak po prostu. Jakbyś ciała nie mógł.
Well, there is a hole in the wall, but no one's gonna fit through there.
There is only space for someone who has the Nautilus spell. You must go through and open the drawbridge. Let us defeat the defenses and uncover the secrets that lie inside. I will gather our people outside the gate.
Dobra.
I hope the flame brings you blessings.
Dobra, zatem wchodzimy tam. Pewnie, pewnie jeszcze będziemy musieli pokonać masę jaszczurów, zanim ten. Zanim w ogóle... No, dotarłeś do krypty. Gotujmy się do walki. Szafir? Smaragd. No tak, zielony. Szafiry są przecież niebieskawe. Niebieskie. Mam nadzieję, że jest tylko jeden. Dobra, padł. Super. Nawet nie zwróciłem uwagi, co tam miał. Ale okej. Uleczmy się. Uzupełnimy manę. Mam nadzieję, że to już powoli zbliżamy się do końca, bo już niewiele mi man eliksirów many zostało i eliksirów tych yy, leczniczych. Leczących. Aha, tu kolejna. Miejsce na kolejną statuę. Tą. Kolejny ołtarz na kolejną... Yy, na kolejne stare popiersie. No nie. Więcej was matka nie miała? O, to będzie ciężka przeprawa. Też nie można było w mieście zostać. <laughs> I wieść żywot, nie wiem, jakiegoś handlarza czy innego chłopca na posyłki. Yy. Pytanie, w którą stronę muszę iść. Chyba w tą. O nie. Serio.
Jeszcze. Dobra. Szybko zdrowie. Jeszcze mana. Dobra, F osiem, czyli save. Quick save. Światełko. Kolejny ołtarz. Hmm. Nie, nie mam żadnego popiersia. O. Kolejny jaszczur wojownik. Bo jesteśmy w kryptach cały czas. Przypominam. Nie. Hmm. No dobra. Potem kolejny fail. No niestety nie jest gra, gra najłatwiejsza. Też nie moja postać. Podejrzewam, że można było ją lepiej rozwinąć. Tego bezimiennego. O nie, jeszcze tam przylazł ten. Hmm, no cóż. No cóż, no cóż, no cóż. No, wczytasz się? No dobra. Yy, małe cięcie znowu. Niestety za, yy, zobaczyłem sobie w solucję i niestety trzeba tu ich wszystkich pokonać. Dobra. Tak przynajmniej wychodzi. Ale dobra. Idziemy dalej. Tam jest ich właśnie trzech. Hmm. Patrzmy w magii, ale chyba mam... A nie, mam dwa przyzwania szkieletu, dobra. Możemy w sumie go wy-, chyba wykorzystać. Tam ich sporo jest. Dobra, Brontok i dwa jaszczuroczłeki, jaszczurze wojownicy w zasadzie. Dobra. Fred sobie jakoś daje tam radę.
Dobra, przylazł jeszcze jeden.
I can't cast without mana.
A, dobra. Mana mi się skończyła. Freda niestety biją. Już go zatukli. Dobra. Nie, jeszcze gul. Tak by to z tymi potworami tutaj. Choć wierny. Funkcyjny można powiedzieć. Jaszczur. Nieumarły wojownik. Dobra. To nie, gul. Trzy, ale masakra jakaś. Ale dobra, moi drodzy, będziemy powoli kończyć ten odcinek. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie go. Zachęcam do łapkowania, do pisania komentarzy, do subskrypcji kanału, a także oglądania kolejnych odcinków, shortsów i live'ów. Życzę wam wszystkiego dobrego, cześć!